Syrena jest od wieków godłem i najważniejszym symbolem Warszawy. Groźna, zbrojna, piękna, naga syrena symbolizuje charakter miasta nieujarzmionego, leżącego nad równie nieujarzmioną rzeką. Twarzy syrenie użyczyła Krystyna Krahelska, autorka popularnej powstańczej piosenki Hej chłopcy, bagnet na broń. Syrena przepłynęła Wisłą znad Bałtyku. Kiedy wyszła na ląd, tak jej się spodobała okolica, że postanowiła się tu osiedlić. Zamieszkała w jaskini przy plaży, w pobliżu miejsca, gdzie do Wisły wpadał strumyk Dunaj. Rybacy, którym wypuszczała ryby z sieci, złowili ją i uwięzili. Błagalny śpiew syreny usłyszał syn rybaka i wraz z przyjaciółmi uwolnił ją. Syrena z wdzięczności obiecała wybawicielom pomoc w razie potrzeby. Odtąd uzbrojona w miecz i tarczę, broni miasta i jego mieszkańców. Metamorfozy warszawskiej syreny możemy prześledzić na drzwiach Bazyliki Archikatedralnej świętego Jana Chrzciciela. Na najstarszej znanej pieczęci z końca czternastego wieku syrena przedstawiona jest jako uzbrojony w miecz i tarczę, pół człowiek, pół ptak, ze smoczym, pokrytym łuskami tułowiem, ogonem i pazurami. Ewolucję wizerunku syrenki możemy także zobaczyć na elewacji budynku przy ulicy Szeroki Dunaj. Po inkorporacji Mazowsza w szesnastym wieku syrena coraz wyraźniej stawała się kobietą, ale nadal posiadała skrzydła i nogi. Rybi ogon zyskała dopiero w wieku siedemnastym. Dwuipółmetrowa syrena odlana z brązu stanęła na rynku w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku. Jednak ze względu na częste akty wandalizmu dzisiaj oglądamy tylko jej kopię. Tę rzeźbę możecie zobaczyć na Polu Mokotowskim, a wiele innych przedstawień znajdziecie właściwie w każdym miejscu w Warszawie. Warto zatem, spacerując po mieście, rozglądać się w poszukiwaniu jej oblicza. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Dajcie znać w komentarzach, jeśli waszym zdaniem pominęliśmy jakieś ciekawe przedstawienie syreny. Zasubskrybujcie nasz kanał.